Ben jak co wieczór siedział w aucie kilkadziesiąt metrów od sklepu zoologicznego, w którym pracowała Lisbeth. Zmierzwił kruczoczarne włosy elegancko zaczesane do boku i poprawił kołnierz niebieskiej koszuli. Udawał, że przegląda coś w sieci na smartfonie, ale tak naprawdę jego uwaga skupiona była na drzwiach wejściowych. Była godzina dziewiętnasta. Dziewczyna zaraz powinna zamknąć sklep i wracać do domu. Po około pięciu minutach wyszła. Ben odłożył telefon i poprawił się na siedzeniu. Ruszył za nią i po kilku minutach zatrzymał się, gasząc silnik. Lisbeth wjechała na podjazd swego domu i przywitała się z psem, który jako pierwszy wybiegł jej na powitanie. A kto to? Pomyślał, widząc, że z sąsiedniego domu wychodzi piękna, ruda dziewczyna ubrana w krótką, dżinsową spódniczkę i różową koszulkę. Na oko miała jakieś dwadzieścia kilka, góra dwadzieścia pięć, co przy jego trzydziestce wydało mu się idealne. Na jej twarzy zagościł delikatny uśmiech, kiedy kiwnęła głową w stronę Lisbeth, a gęste czarne brwi drżały muskane wiatrem. Nawet worek na śmieci, który niosła, nie umniejszał jej urody. Ben od dwóch miesięcy obserwował Lisbeth, myśląc o niej pod prysznicem, jednak ani razu nie widział sąsiadki. Szybko przerzucił swoją uwagę na nową dziewczynę. Bardzo się nią zainteresował na swój chory sposób. Koniecznie musiał wiedzieć, kim jest i gdzie pracuje. Postanowił zostać i obserwować dom. Kiedy zapadł zmrok, wyszedł z auta, rozejrzał się po ulicy i upewniwszy się, że nikogo w pobliżu nie ma, wszedł na posesję. Latarnie uliczne dawały nikłe światło, co pozwoliło mu podejść od boku, czając się między krzakami, po czym zajrzał przez jedyne okno, z którego widać było światło. To ekran telewizora oświetlał salon. Ben nie zauważył niczego godnego uwagi poza talerzem zostawionym na stoliku. Jest tylko jeden, chyba mieszka sama. Telewizor jest włączony, ale gdzie ona jest?
Mężczyzna postał jeszcze kilka minut, po czym ostrożnie wrócił do auta. Następnego dnia rano założył strój kuriera, który ukradł dawno temu, wziął pusty karton i podjechał pod dom Lisbeth. Była godzina dziewiąta rano, kiedy zobaczył, że nie ma auta Rudej. Podszedł do jej drzwi i zapukał, rozejrzał się, po czym poszedł pod drzwi Lisbeth. Wiedział, że dziewczyna o tej godzinie dopiero szykuje się do pracy. Dzień dobry, rzekł, kiedy dziewczyna otworzyła drzwi, słysząc pukanie. Mam paczkę dla pani sąsiadki, niestety nie ma jej w domu, to bardzo ważna przesyłka. Wskazał na karton, który trzymał pod pachą, w taki sposób, żeby jak najmniej było go widać. Może pan zostawić ją u mnie, Karol odbierze ją po pracy. Karol, a więc tak się nazywa. Yy, wie pani, to naprawdę ważne, żeby dostała ją osobiście i to jak najszybciej. Niestety nie dostałem jej numeru telefonu. Mogłaby mi pani wskazać jej miejsce pracy, a ja dostarczę paczkę? Ben lekko się do niej uśmiechnął. Był przystojny i to czasami pomagało. Lisbeth przygryzła dolną wargę i obejrzała się za siebie. Niech będzie. Wie pan, gdzie w tym mieście jest centrum handlowe? Przejeżdżałem obok. Świetnie. Jak wejdzie pan głównym wejściem, to od razu po lewej stronie. Lisbeth zamyśliła się i przymknęła oczy, po czym nieznacznie podniosła lewą rękę. Tak, po lewej stronie będzie sklep z ciuchami, tam ją pan znajdzie. Uśmiechnęła się do niego, a on grzecznie podziękował i oddalił się. W aucie zdjął kurierskie ubranie i ruszył. Siedząc w kawiarni naprzeciwko sklepu, w którym pracowała Karol, obserwował, jak dziewczyna biega od klienta do klienta, oferując pomoc. Kawa była już zimna, kiedy ją dopijał. W centrum było dużo ludzi. Wiedział, że pozostanie przez nią niezauważony. Przez chwilę zastanawiał się, czy spróbować znaleźć ją na portalach społecznościowych. To jednak nie było w jego stylu. Wstał, po czym wrócił do domu. Obserwował ją przez kilka tygodni, przyglądał się jej pracy, obserwował dom, przesiadywał w parku, kiedy biegała poza spontanicznymi wyjściami, znał jej dzienny grafik. Potrafił stać się na tyle niewidzialny, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Miał już w tym doświadczenie. Pewnego razu postanowił wejść do jej sklepu. Nigdy nie zagadywał obserwowanych kobiet. Karol jednak wyjątkowo go zaintrygowała. W czym pomóc?
Jej dźwięczny głos sprawił, że mimowolnie się uśmiechnął. E, szukam butów do biegania. Mogłaby mi pani coś doradzić? Oczywiście. Rozpromieniła się, po czym zaczęła pokazywać odpowiednie buty. Kiedy wybrał dla siebie parę, dziewczyna zapytała. Często pan biega? Żaden ze mnie pan. Nazywam się Ben. Zamknij się, nic jej nie mów. Wykrzyczał w myślach jego mózg. Serce jednak nie słuchało. A więc, Ben, często biegasz? Staram się często. Komponuję muzykę do reklam, więc kiedy nie mam zleceń, mam mnóstwo czasu na bieganie. Nie wolno ci mówić takich rzeczy. Musisz być ostrożny. Znowu wykrzyczał mózg. Ben jednak nie słuchał. Ja również uwielbiam biegać. Może spotkamy się kiedyś w parku. Może tak. Rzekł, po czym poszedł do kasy zapłacić, machając dziewczynie na pożegnanie. Wychodząc z centrum, zganił się jeszcze raz w myślach. Nie wiedział, co się z nim dzieje. Musi natychmiast przestać myśleć o tej dziewczynie. Przez kilka dni mu się udawało. Poznał nawet dziewczynę imieniem Anna. Nie było to trudne. Był pociągającym facetem i jak chciał, potrafił być bardzo czarujący. Lecz nawet kiedy był z nią w kinie czy na kawie, myślał cały czas o Karol. Pewnego dnia, będąc na spacerze w parku z Aną, zauważył ją w krótkiej, czarnej koszulce przylegającej do ciała, białych leginsach i sportowych butach. Cholera, przecież nigdy nie biega w tym parku. Zezłościł się w myślach. Momentalnie przestał słuchać to, co Anna do niego mówi. Przyglądał się falującemu biustowi i zgrabnym nogom. Dziewczyna miała słuchawki na uszach i nuciła coś pod nosem. Nagle podbiegł do niej jakiś mężczyzna, uśmiechnęła się i zaczęli ze sobą rozmawiać. Motyle, które jeszcze przed chwilą Ben czuł, zostały pożarte przez potwora, który chciał tylko jednego – rozerwać tego mężczyznę na strzępy. Słuchasz mnie? Ben nagle się ocknął i spojrzał na Anę. Słucham. Anna zmarszczyła brwi. Pytam, czy masz ochotę na wietnamską kuchnię dziś, ale jak wolisz iść z tą rudą, to droga wolna. Prawie krzycząc, przyspieszyła kroku. Ben jednak się tym nie przejął. Spojrzał szybko w stronę Karol, bojąc się, czy usłyszała Anę. Ta jednak skręciła w boczną alejkę, pochłonięta rozmową. Ben dogonił swoją tymczasową wybrankę i przepraszając wrócili razem do domu.
Przez ten epizod Ben zaczął intensywniej myśleć o Carol. Wiedział, że nie da rady sobie jej odpuścić, ale zachował wystarczająco rozsądku, żeby nadal uważać, że nie chciał, żeby dziewczyna domyśliła się, że jest śledzona, obserwowana. Jego hobby musiało pozostać w tajemnicy. Następnego dnia Ben obserwował, jak Carol wychodzi z pracy i wraca do domu. Zastanawiał się, co z tamtym facetem, z którym rozmawiała. Miarowo uderzał palcami o kierownicę, kiedy wsiadała do swojego auta. Ben uruchomił silnik. Oczywiście znał jej adres, ale nie wiedział, czy zmierza do domu. Co jeśli umówiła się z tym kolesiem gdzieś na mieście? Dziewczyna podjechała jednak pod swój dom, a Ben zaparkował kilka domów dalej. Zerknął na okna domu Lisbeth i uśmiechnął się w duchu. Spędziliśmy razem cudowne chwile, to jednak już przeszłość. Powiedział do siebie, po czym przeniósł wzrok na dom Carol. Było lato i chłopak uchylił szybę, żeby zaczerpnąć trochę świeżego powietrza. Stał w cieniu drzew, których pełno rosło przy ulicy, jednak mimo to ciepłe powietrze mocno nagrzewało jego auto. Po paru godzinach, kiedy było już ciemno, na podjazd wjechało duże auto. S U V marki Kia. Ben ocenił je na około dziesięcioletnie. Kiedy drzwi się otworzyły, ujrzał tego samego mężczyznę, z którym Carol biegała. Opanował go gniew, którego bezskutecznie spróbował stłumić. Mężczyzna ubrany był w dżinsy i ciemną koszulkę w jakieś małe wzorki, może kropki. Nie widać było z tej odległości. Zapukał do drzwi i po przywitaniu się całusem w policzek wszedł do środka. Ben rozejrzał się. Jakaś starsza para przechodziła obok jego samochodu. W oddali widać było nadjeżdżający rower, a za chwilę obok domu Carol chodnikiem będzie przechodzić dziewczynka z psem. Dopiero po dwudziestu minutach ulica była pusta i Ben mógł wysiąść z auta. Niespiesznym krokiem podszedł pod dom Carol, obejrzał się za siebie, zerknął na okna, po czym zanurkował tuż pod drzwiami suwa. Tu nikt go nie mógł dostrzec. Z jednej strony duże auto, a z drugiej niewysoki, ceglany murek odgradzający posesję dziewczyny od reszty sąsiadów. Ben przemknął na tył domu, zaglądając we wszystkie napotkane okna. Nie widział jednak ani Carol, ani tego faceta. Dom miał z tyłu sześć okien. Przy piątym Ben usłyszał silnik po drugiej stronie domu. Ostrożnie przeszedł na przód domu. Zdążył zauważyć, jak Kia odjeżdża, a ktoś zamyka drzwi.
Ben wrócił na tył i zaczął wypatrywać dziewczyny. Dopiero późną nocą zobaczył, jak wchodzi do salonu. Nie miał pojęcia, gdzie była, ale na pewno nie wychodziła z domu. Był tego pewien. Trzy kolejne dni były dla niego bardzo dziwne. Obserwował Karol, ale nie widział z nią tamtego faceta. Po następnych kilku dniach Karol nadal była sama, tak jakby nigdy go nie poznała. Co się stało? Podjechał do niej i co? Po kilku minutach wyszedł i przestali się spotykać? A co jeśli on nie istniał? Co jeśli zaczynam wariować? Czy ta obsesja na jej punkcie mogła aż tak się na mnie odbijać? Z zamyślenia wyrwała go ona. Może pojedziemy na weekend do domku nad jeziorem moich rodziców. Wiecznie cię nie ma. Chciałabym spędzić z tobą więcej czasu. Ben wyczuł lekką pretensję w jej głosie. Nie patrzyła na niego, zmywała naczynia, ale widział, że czeka na odpowiedź. Dużo czasu zajmowało mu obserwowanie Karol, to prawda. Jednak związek z Aną był mu coraz bardziej potrzebny. Dawał mu poczucie normalności i pomimo tego, że nie chciał z nią mieszkać, to często zostawała u niego na noc. Mówiłem ci, że szukam inspiracji. Muzyka sama się nie skomponuje, ale dobrze, nie chcę się kłócić. Pojedziemy. Anna była wyraźnie ucieszona. Odłożyła naczynia i podeszła do niego, oplatając mu szyję rękami. Będzie świetnie, już nie mogę się doczekać. Pocałowała go, a on uśmiechnął się do niej. Czuł dziwny ucisk w żołądku na myśl, że cały weekend nie będzie widzieć Karol, ale z drugiej strony Anna będzie zadowolona, a on może trochę w spokoju popracuje. Weekend spędził pływając z Anną, ciesząc się świetną pogodą, obserwując ludzi, którzy również spędzali te dni nad jeziorem i ciepłem dziewczyny w nocy, wyobrażając sobie, że jest z Karol i komponuje utwór do reklamy nowego proszku do prania. W poniedziałkowe popołudnie, kiedy siedział w kawiarni popijając cappuccino, zauważył, że Karol jest jakaś rozkojarzona. Chodziła nieobecna to w jedną, to w drugą stronę, często nie zwracając uwagi na klientów. Kiedy skończyła, zamiast udać się na parking, podeszła do kawiarni, w której siedział. Serce podskoczyło mu do gardła. Momentalnie zasłonił się ręką, opierając się o stolik. Rozpoznała mnie. Jęknął, nie myśląc o tym, że para przy stoliku obok dziwnie się na niego spojrzała. Karol jednak podeszła do lady, złożyła zamówienie i nawet nie patrząc w stronę Bena, zajęła stolik w głębi sali.
Mężczyzna, siedząc bokiem do drzwi wejściowych, skąd mógł obserwować, jak pracuje, miał ją teraz za plecami. Kiedy uspokoił skołatane serce, wziął łyk kawy, po czym delikatnie obrócił głowę. Siedziała, przeglądając coś na telefonie. Po kilku minutach podszedł do niej mężczyzna. Wyglądał przeciętnie, w okularach, ciemnej koszuli i krótkich spodenkach. Rozmawiali dosyć długo. Ben musiał zamówić kolejne cappuccino, a kiedy je dostał, wypić duszkiem, ponieważ para postanowiła wyjść. Tym razem, zatrzymując auto, postanowił nie wychodzić. Obserwował, jak para podjeżdża. Karol zamyka auto w garażu, a mężczyzna staje na podjeździe. Wydało się to Benowi dziwne, przecież mogli podjechać tylko jednym. Nie zagłębiał się w to jednak, interesowało go coś innego. Po około pół godziny do drzwi zapukał ktoś obcy. Ben nigdy go nie widział, a zdążył poznać znajomych dziewczyny. Karol otworzyła mu, chwilę porozmawiali, po czym dała mu kluczyki. Mężczyzna podszedł do auta na podjeździe, rozejrzał się, po czym wsiadł i odjechał. Ben szybko ruszył za nim, nic nie rozumiejąc. Po przejechaniu paru przecznic facet skręcił do warsztatu samochodowego. Ben, mijając budynek, zauważył, że auto zniknęło gdzieś w środku. Nie chcąc wzbudzać podejrzeń, nie zatrzymał się, tylko pojechał dalej, robiąc koło i wracając pod dom Karol. Dziewczyna, jak gdyby nigdy nic, siedziała w salonie, oglądając telewizję. Po trzech tygodniach zaczęła się spotykać z kolejnym. Ben obserwował ich. Trzeciego dnia zaprosiła go do siebie, tak jak poprzednio, auto zostawione zostało na podjeździe, a para zniknęła za drzwiami. Ben przemknął pod dom i położył się między budynkiem a murkiem ukryty w cieniu. Ubrany był na czarno, a jedyne światło to uliczne latarnie, więc był pewien, że nikt go nie zobaczy. Nie widział auta, ale był pewny, że jest wystarczająco blisko, żeby wszystko słyszeć. Facet, który zabierał auta, był około pięćdziesięciokilkuletnim chudym typem o siwych włosach, ubranym w czerwoną koszulę w kratę i spodnie typu ogrodniczki. Miał zmarszczone brwi, a jego twarz wyrażała pogardę dla świata. Karol otworzyła tuż chwilę po pukaniu. Jakieś problemy? Spytała. Kija już poszła, wszystkie części sprzedane, ale jest problem z tym ostatnim Fordem. Jest przeżarty rdzą, zbyt wiele na nim nie zarobię.
Mruknął w odpowiedzi mężczyzna niskim, chrapliwym głosem. No wybacz, nie zaglądam pod maski aut. Różni faceci się mną interesują i ci z lepszymi, i ci z gorszymi autami. Szepnęła ze złością Karol, lecz na tyle głośno, że Ben większość zrozumiał. Nieważne, masz kluczyki? Ben usłyszał brzęk i otwieranie drzwi auta. Zaczekaj! Krzyknęła. Jest ktoś na warsztacie, kto zająłby się moim? Coś stuka w środku. Podjedź! Mruknął stary, przewracając oczami, czego Ben nie mógł widzieć. Kiedy odjechał, Karol wróciła do domu. Po dwóch, może trzech minutach wsiadła do auta i odjechała. Ben wiedział, że warsztat jest niedaleko i nawet jak zostawi auto i wróci na piechotę, może minąć tylko pół godziny. Z drugiej strony pół godziny to nie tak mało, mruknął do siebie. Przeszedł na tył domu, podchodząc do drzwi prowadzących do kuchni. Wyjął wytrych z kieszeni i zaczął majstrować przy zamku. Nie była to dla niego nowość, więc po chwili otworzył drzwi. Znalazł się w ciemnej kuchni, przeszedł dalej i zajrzał do salonu. Budynek nie miał piętra, był za to szeroki. Między salonem a kuchnią były drzwi prowadzące w dół do piwnicy. Ben jednak zanim tam zszedł, chciał obejrzeć cały dom. Nie znalazł jednak nic interesującego, żadnego śladu po facecie, który do Karol przyjechał, została więc piwnica. Ben otworzył drzwi i świecąc latarką zszedł po starych drewnianych schodach, skrzypiących niemiłosiernie. Na dole były kolejne drzwi, tym razem zamknięte. Ben powtórzył sztuczkę z tylnymi drzwiami i po chwili był już w środku. Było ciemno, a w powietrzu unosił się dziwny zapach. Zauważył włącznik światła tuż przy drzwiach, więc nacisnął. Jego oczom ukazał się makabryczny widok. Ona jest chora! Wyrwało mu się. Pośrodku niedużego pomieszczenia znajdował się stół, a na nim zwłoki. A raczej to, co z nich zostało. Kończyny były odrąbane, zakrwawiona głowa pozbawiona oczu leżała obok, a w środku tułowia brakowało narządów. Wszystko dookoła było zakrwawione, a krew zakrzepła. Ben zauważył, że kończyny zostały ucięte równo. Musiało to być jakieś ostre, elektryczne narzędzie. Nie widział jednak ani narzędzia, ani kończyn. Stół wyglądał na stary. Pod nim znajdowała się szuflada. Prawdopodobnie tam trzymała narzędzia. W rogu po prawej wisiała obryzgana czarną posoką kotara. Ben odsłonił ją i zobaczył biały uniform, również cały poplamiony. Karol mogła się przebierać, nie brudząc swojego normalnego ubrania.
Po drugiej stronie pomieszczenia stały cztery duże lodówki. Ben już wiedział, co może tam znaleźć. Mimo to otworzył pierwszą. W środku stało pełno słoików z napisami takimi jak wątroba czy nerka. W zamrażalniku natomiast znalazł mięso w przezroczystych torbach. Drżącymi rękami podniósł jeden, żeby rozczytać, jak mięso zostało podpisane. Na gulasz. Ben upuścił mięso na ziemię. Z przerażeniem spojrzał jeszcze raz na stół, na czole poczuł kropelki potu. W pierwszej chwili pomyślał, że dziewczyna wydobywa narządy na sprzedaż. Nie przypuszczał, że trafił do piwnicy kanibalki. Wszystko zaczęło mu się układać w głowie. Zwabiała do siebie mężczyzn na mięso, była wysportowana, często biegała, a na górze widział ciężarki, więc była dostatecznie silna, żeby radzić sobie z ciałami. Aut pozbywał się jej wspólnik. Ciekawe, ile o niej wiedział. Ben, który do tej pory był w szoku, teraz poczuł, że zawartość żołądka niebezpiecznie zbliża się do gardła, szybko wybiegł z piwnicy, ledwo powstrzymując wymioty. Co za chora pojebka! Tak po prostu zostawiła resztki ciała i pojechała do mechanika. To, to... Ledwo mógł złapać powietrze. Położył rękę na piersi i starał się uspokoić oddech. Był twardy, potrafił wiele znieść, ale nigdy czegoś takiego nie widział. Podszedł do umywalki w kuchni i odkręcił kurek, nabrał trochę wody i przepłukał twarz. Oparł dłonie o blat i wziął kilka głębszych oddechów. Nie może wiedzieć, że ktoś tu był. Muszę zejść tam znowu i upewnić się, że wszystko zostawiłem tak, jak było. Zanim jednak ruszył się z miejsca, usłyszał samochód wjeżdżający na podjazd. Wyjrzał przez okno i zobaczył, jak Karol wysiada z auta, odbierając telefon. Ben rzucił się do salonu, chowając się za jednym z foteli. Bał się, że nie zdąży wymknąć się tylnymi drzwiami, że dziewczyna zauważy zamykające się drzwi. Na razie mi wystarczy, nie potrzebuję więcej. Tak, jeszcze nie skończyłam na dole, daj mi spokój. Rozłączyła się i weszła do kuchni. Ben miał nadzieję, że uda się do piwnicy. Dziewczyna jednak nie wychodziła z kuchni. Nie wiedział, co robi, bał się wychylać. Usłyszał skwierczenie oleju na patelni i brzdęk sztućców. Zrobiło mu się niedobrze. Po krótkiej chwili weszła do salonu. Ben miał szczęście, że fotele jak i kanapa są masywne. Kanapa stała po środku, a fotele po bokach. Karol usiadła na kanapie. Nie mogła go zauważyć, on nie mógł się teraz ruszyć. Usłyszał, jak stawia talerz na niewielkim stoliku, po czym włącza telewizor.
Poczuł zapach smażonego mięsa i ledwo powstrzymał wymioty. Powoli przesunął dłoń do twarzy i zasłonił nos, żeby chociaż trochę odrzucić od siebie zapach. Próbował sobie wmawiać, że to pewnie stek wołowy. Po prawie godzinie kucania zdrętwiało mu całe ciało. Bał się, że nie wytrzyma. Zastanawiał się, co będzie musiał zrobić, jak dziewczyna go nakryje, lecz ta wstała i przeszła do kuchni, mijając fotel, za którym się schował. Bojąc się, że go zauważy lub usłyszy, wstrzymał oddech, dopóki nie usłyszał, jak stawia talerz na blacie. Nagle nastała cisza. Ben nie wiedział, co się dzieje. Co jest? Krzyknęła, podchodząc do tylnych drzwi. Ben poczuł, jak serce mu staje. Musiała zauważyć, że są otwarte. Karol biegiem ruszyła do piwnicy. Kiedy tylko zamknęła za sobą drzwi, Ben jak strzała wystrzelił za fotela i pognał do drzwi wejściowych. Już go nie interesowało, czy ktoś go zauważy. W biegu odwrócił się jeszcze, upewniając, że Karol za nim nie wybiegła, po czym szybko otworzył drzwi swojego auta. Oddychając ciężko, zastanawiał się, co teraz. Iść na policję? Będą zadawać pytania, skąd wie, i jego sekret może się wydać. Nie przejmował się zamordowanymi, myślał tylko, czy grozić mu będzie jakieś niebezpieczeństwo. Ale przecież go nie widziała, nie przyłapała go, nawet nie wie o jego istnieniu, nie ma pojęcia, że jest obserwowana. Na wszelki wypadek będzie musiał o niej zapomnieć, lecz to nie wydawało się dobrym rozwiązaniem. Pomimo odkrycia nadal czuł do niej dziwny pociąg i chęć obserwacji. Uruchomił silnik i całą drogę do domu rozmyślał o tym, co dalej. Być może wróci do niej jutro. Dziewczyna na pewno będzie chciała najszybciej pozbyć się wszelkich śladów swojej zbrodni. Wszedł do swojego domu nadal pochłonięty rozmyślaniami o całej sytuacji, kiedy nagle pojawiła się za nim Anna. Znowu byłeś u tej suki? Zapytała chłodno, co zaskoczyło Bena. Jakiej suki? O czym ty? Nie zdążył powiedzieć nic więcej. Poczuł, jak długi nóż kuchenny wbija mu się w brzuch. Nie kłam! Krzyknęła rozpaczliwie. Wiem, że u niej bywasz. Widziałam, jak na nią patrzysz, a teraz znowu do niej pojechałeś. Anna wyciągnęła nóż. Krew obryzgała jej koszulkę, a flaki wydostały się na zewnątrz. Ben tracił czucie w całym ciele. Nogi się pod nim ugięły. Jednak przed upadkiem uchronił go nóż ponownie wbity w jego ciało. Myślisz, że jestem głupia? Nic nie zauważyłam? Zapłacisz mi za to. Po tych słowach jeszcze kilkukrotnie wbiła ostre narzędzie w jego ciało i nie przeszkadzało jej nawet, jak martwe już zwłoki upadły na podłogę, obryzgując krwią wszystko dokoła.
Kiedy skończyła, rozpłakała się, mokrą od krwi dłonią przetarła oczy, zostawiając na twarzy krwawe smugi, po czym wstała i ruszyła do wyjścia. Odwróciła się jeszcze i spojrzała na truchło Bena. Teraz kolej na nią. Scenariusz Maciej Kośniewski. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.